Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie. Dzisiaj będę pokazywał różne wariacje ustawienia stopy podczas wykonywania rozciągania mięśnia brzuchatego łydki. Zapraszam serdecznie. Oczywiście pozycji wykonywania relaksacji poizometrycznej, czyli rozciągania mięśnia brzuchatego łydki jest wiele i będę pewnie różne pokazywał. Natomiast teraz chciałbym pokazać wariacje, czy jakieś takie rozszerzenie tego, co było ostatnio. Czyli ostatnio była relaksacja poizometryczna mięśnia brzuchatego łydki, czy może ruchu zgięcia grzbietowego stopy przy wyprostowanej kończynie dolnej w pozycji stojącej przy ścianie. I teraz chciałbym, żeby nie patrzeć na to w taki klasyczny sposób według modelu mięśniowego, który zakłada, że mamy kości i mięśnie, tylko chciałbym, żebyś zwrócił uwagę na to, czy zwróciła uwagę na to, że mamy bardziej chyba rzeczywisty w świecie model mięśniowo-powięziowy, który nie zakłada, że mamy tylko klasyczny mięsień i kość, ale mamy też mnóstwo tkanki łącznej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz właśnie, która wychodzi trochę z modelu myślenia o mięśniach, które poruszają naszym ciałem, jakbyśmy byli robotami, że tylko zbliżają do siebie przyczepy. Ale chciałbym, żebyś spojrzał na to, czy spojrzała na to, że nasze ciało porusza się nieliniowo w najróżniejszych wymiarach, w najróżniejszych kierunkach. I tak samo chciałbym, żebyś podszedł do tego, czy podeszła do mięśnia brzuchatego łydki w taki bardziej kreatywny sposób. Czyli teraz pewne zasady co do relaksacji czy do rozciągania zostają tak jak w ostatnim epizodzie, tak jak to jest klasycznie w, w rozciąganiu mięśnia brzuchatego łydki. Natomiast teraz bym chciał, żebyś się pobawił, czy pobawiła ustawieniem swojego ciała. Zauważ, że dalej będzie się poprawiało zgięcie grzbietowe stopy i to w wielu różnych kierunkach i wymiarach. Jeżeli na przykład wy, wykonasz szerszy rozkrok, zauważ wtedy, że zmienia się ustawienie stopy względem podudzia, czy tam podudzia względem stopy i w inny sposób troszeczkę się ta tylna strona łydki rozciąga. Zobacz, jak to jest, kiedy pójdziesz bardziej stopą tą drugą w, w drugim kierunku i ustawisz swoją nogę w przywiedzeniu. Zauważ, jak teraz wygląda rozciąganie łydki, kiedy twoja kończyna dolna, ta rozciągana, jest ustawiona w przywiedzeniu. Więc tym się możesz pobawić. Inna rzecz jest taka, że zauważ, że jak będziesz skręcać, teraz może tego nie widać, za chwilę to pokażę z dalszej odległości, jeżeli będziesz skręcać tułów, rotować staw biodrowy, to też inaczej będziesz odczuwać rozciąganie w łydce przy rotacji w jedną stronę, czy przy rotacji w drugą stronę. Tak samo jeśli chodzi o ustawienie stopy. Pobaw się tym ustawieniem stopy. Ustaw może czasami stopę bardziej zrotowaną na zewnątrz, czy w ogóle kończynę dolną ustawioną w rotacji zewnętrznej, a czasami ustaw może ją w rotacji wewnętrznej. Czy zobacz, że też w inny sposób te tkanki się rozciągają. Mógłbyś, czy mogłabyś też pobawić się różnymi klinami, czyli podstawić sobie jakiś klinik pod któryś z fragmentów stopy, czyli wprowadzić nierówność podłoża, nierówność terenu i my w naturze generalnie rzadko mamy płaską powierzchnię, więc jeżeli byś się rozciągał, czy rozciągała w lesie, na mchu, gdzie byłyby szyszki, to też ta stopa by w najróżniejszych kierunkach musiała zostać ustawiona. Troszeczkę dalszy rzut na to, jak to ćwiczenie może wyglądać. Więc teraz pobaw się tym, żeby to nie było takie klasyczne, sztywne rozciąganie według modelu mięśniowego, tak jakbyśmy byli robotami, tylko pobaw się tym rozciąganiem, czyli zaobserwuj, że jeżeli skręcisz się, skręcisz e, e, tułów, zrotujesz trochę biodro, to to rozciąganie, oczywiście tu zostawiamy klatkę prostą, czy w miarę prostą, tułów wyprostowany, to to rozciąganie zupełnie inaczej przebiega w mięśniu brzuchatym łydki. Bo weź pod uwagę, że my nie mamy czegoś takiego stricte jak mięsień brzuchaty łydki, tylko mamy tkanki na kończynie dolnej i w tym momencie, jeżeli ja zaczynam okręcać tkanki powyżej brzuchatego łydki, to ten brzuchaty łydki też się inaczej rozciąga. Czyli w momencie, kiedy ja zrobię przywiedzenie i rotację, kompletnie inaczej to się rozciąga od tego, kiedy ja to robię w sposób e, klasyczny, w takim ustawieniu anatomicznym, książkowym, jakbyśmy byli jakimiś robotami. Tak samo jeżeli ja ustawię się troszeczkę w pozycji, e, czy w, w tą kończynę w pozycji odwiedzenia e, i w stopę może nawet lekkiego skręcenia, to to może już nie do końca będzie rozciąganie mięśnia brzuchatego łydki. Natomiast będzie to ciekawa praca nad poprawą zgięcia grzbietowego w stawie skokowym przy różnych pozycjach. Trochę nam o to chodzi, żeby gdzieś funkcjonalnie ta stopa mogła wykonać, czy kończyna dolna mogła wykonać pewne ruchy. Więc my nie chcemy tylko i wyłącznie takiego jednego ruchu jak robot, tylko chcemy mieć przystosowaną, przygotowaną stopę do wykonania różnych zadań ruchowych, więc fajnie by było, żeby stopa reagowała na różne nierówności podłoża, chociażby, żeby mogła wykonać różne ruchy w różnych zakresach. Więc teraz cała ta zabawa Z, nie dość, że z różnym ustawieniem miednicy, czyli czy to z kończyną dolną w przywiedzeniu, czy w odwiedzeniu, to jeszcze może pobaw się rotacjami, czy ustawieniem stopy. Tak jak mówiłem, może jakieś podkładanie klinów, podkładek, nierówności terenu też może być ciekawe i urozmaicić troszeczkę wykonywanie tego rozciągania, czy może jakieś ustawienie stopy w dalszym rozkroku, w, przy niepełnym, inaczej może, przy niepołożonej pięcie na podłożu trochę wymusi w inny sposób rozciąganie, czyli będzie Cię motywowało do tego, żeby starać się tą piętą wyciągnąć i sięgnąć dalej, dalej w kierunku podłoża. Czyli tutaj było skupienie nad tym, żeby to miednica szła do przodu, tułów szedł do przodu i przez to się zwiększa zgięcie grzbietowe. Tutaj natomiast będzie myślenie o tym, żeby to piętę wyciągać do tyłu i starać się coraz bardziej dotknąć piętą podłoża, więc też jakiś fajny wariant do przećwiczenia. To tyle w tym epizodzie. Moim celem było trochę rozruszać wyobraźnię, pokazać, że można wyjść z kanonu takiego klasycznego myślenia, bo myślę, że nasze ciało nie analizuje tego w taki sposób, jak my to robimy w czasie ruchu, czyli nasze ciało porusza się, tak jak już mówiłem, nieliniowo, w różnych kierunkach, musi być gotowe na różne wyzwania, nierówności terenu, przeszkody i tak dalej, więc fajnie jak dawać okazję do odczucia tego swoim tkankom. Inna rzecz jest taka, że chodzi też o naukę samoświadomości, zyskanie wiedzy na temat tego, jakie mam możliwości w swoim ciele, gdzie jest sztywniej, gdzie luźniej. Zapewne będzie tak, że jeżeli będziesz wykonywać rozciąganie prawej i lewej kończyny, to bardzo duże prawdopodobieństwo, że któraś z nich jest sztywniejsza i ma mniejsze zakresy ruchu. Wykonując te, to, to rozciąganie czy to ćwiczenie właśnie w różnych płaszczyznach, dostrzeżesz, gdzie jeszcze wyżej masz napięcia, więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wyczujesz, że masz jakieś problemy może z rotacją tułowia, czy masz problemy ze sztywnością w biodrach. Więc jest to też okazja do tego, żeby bardziej poznać swoje ciało. Mam nadzieję, że odcinek przydatny, materiał zachęca do ćwiczenia. Jeżeli tak, łapka w górę i do zobaczenia w następnym epizodzie. Pozdrawiam.